Stoimy na górze, a tam w dole jest Dolina Odry i cały las, zobaczcie, olchy czarnej. Tu sobie przyjeżdżam zawsze po przymrozkach zbierać szyszki oraz liście dębu, bo tu też trochę dębów występuje. A tam w oddali płynie sobie Odra. I dzisiaj zwiedzimy sobie ten lasek w poszukiwaniu jakichś uschniętych pni drzew, które by można było ewentualnie zaaranżować do akwarium. Zaczynamy zejście. O, wow, bażant.
Zając.
Zając?
Zając.
Tu bażant, tam zając? No to będzie strasznie. To dopiero początek. O. A tu sobie zawsze przyjeżdżam liście dębu zbierać. Z tego dębu. Też są fajne gałęzie. Czasami. No. Czy to by było fajne?
Kawałek ciekawego drzewa.
No, czy to jest ziemia? No, już taki pieniek.
Coś w ten deseń, nie?
Coś w ten deseń byłoby fajne. Nie? Są takie fajne odchodzące karpy. A tu se płynie rzeczka. O, to lepiej nie wchodzić. Jak tu dziki chodzą? Trzeba iść po tych, po konarach. To sarny. Trzy sarny. Uciekły sobie. Sarny. Idziesz?
Cykam się.
Czego? Sarenek?
Nie sarenek, tylko tej ziemi.
To mówię, idź po konarach.
A, fajnie zrośnięte. Ty, to bierzemy od razu.
I to tutaj co leży, to też jest spoko. To.
Ślimaki. Ale nie zatoczki. Ale jakie wgłębienia fajne. To zdrowe jest? A, to nie jest zdrowe. To też jakiś grzyb na drzewie kiedyś urósł. Ale to już jest fajne. Same olchy są dookoła, nie? Nie, tu jest topola jedna. A widzisz, to mogą być gałęzie od tej topoli. Tak mi po korze to pasuje. Tego mi te drzewo. A topola to nie jest najlepsze drzewo, bo to jest papier, nie drzewo. Szukamy dalej. Idziemy w stronę rzeki. Opowiedz ci dowcip?
No.
Chodzenie po bagnach wciąga. Zwalone stare olchy. O, i to co w takim. A tam dalej jeszcze więcej zwalonych drzew. Że tu jest kanał. Mówię, najgorsze, że tu jest kanał. I przejście na drugą stronę, stronę Odry jest tylko i wyłącznie po balach.
Wygląda na topolę, taką cienką tą korą, resztką.
A bo to klon jest.
Albo klona. Bo tutaj wszędzie rosną klony.
Taka cienka kora. Tu są klony, to jest na pewno nie klon, ale to drzewo ma tu, o, fajny tył. O, jakie fajne tu są te ubytki. To wszystko do wywiercenia, do wybrania ten materiał. I z tego by było fajne.
Ciekawe jest.
Taki fajny pień. Dobra, trzeba sobie zaznaczyć to miejsce. A tu kurczę, nora taka. To jest wszystko próchno, to do wybrania. Ale to jest jeszcze dobre, twarde drewno. Że ta kora mi się nie podoba. To jest chyba klon. Tak, tu klony rosną. Wycieczka do lasu olchowego, znajdującego się na rozlewiskach Odry, średnio się udała, ponieważ teren był zbyt grząski, ciężko się było po nim poruszać, a do tego większość zwalonych konarów, pni lub jakichś korzeni była już na tyle spróchniała, że raczej się nie nadawały do akwarium. Dlatego postanowiłem przejechać się w trochę inne miejsce, do takiego wąwozu małej rzeczki, do której, jak widzicie, spada cała masa gałęzi. Jest tu pełno pni, różnych konarów, zasuszonych drzew. No i do tego są fajne skarpy, w których znajduje się cała masa korzeni, które można by było wykorzystać w akwarium. Zapraszam Was zatem teraz na wycieczkę Doliną Strumienia. Ach, szkoda. Uroczysko. Kąpiel, spa normalnie dla dzików. A widać, jak wyślizgane tu są krawędzie. Czyżby to było to, czego szukaliśmy? O! Zdrowe jeszcze. Także widać, że nie tak dawno wywrócone. Ładne, pokręcone konary.
Oj, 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 oj. Chyba coś mamy. Chyba coś mamy. To będzie chyba to. O. Ten deseń. Jakby to włożyć. Tutaj boczną ściankę damy. Korzeniowisko w dół. Ten korzeń też na dole. No, jest poważny kandydat. O, tu jaka fajna plantanina. Ale to wszystko żywe drzewo. Dobre, zdrowe drewno. O, to jest coś fajnego. To jest coś fajnego. Coś takiego moglibyśmy zrobić u siebie. To jest coś. To już próchno. A to jest sosna, to tego nawet nie dotykamy. To ma fajny zakręt gałąź. Ciekawie wygięte.
Bo idzie się utopić. O, tu jest fajny karczyk. Wypłukany, wymyty. Twardy. Gotowy do akwarium już. Fajnie takie porzeźbiony. No, ciekawa rzecz. Słuchajcie, wysłałem żonie zdjęcia z tego drzewa tam przewróconego małego, co wam pokazywałem. I się zapytać, czy jej się podoba. Powiedziała, że jest ekstra. Po czym się zapytałem, czy brać. I napisała brać. Czyli wracamy teraz do tego drzewa. I kto wie, może już nie będziemy więcej szukać. Tylko po prostu je wytniemy i będzie motyw przewodni. Mnie podoba się też ten drugi, czy to jakie korzeniowisko, które wam też nagrałem. Zobaczymy, co z tego będzie. Najchętniej połączyłbym jeden motyw z drugim. O, jak tu ciężko przejść. O, jeszcze wplótł to w takie głazy. Także, o, mnie się podoba ten motyw. Czy mnóstwo takich gałęzi, korzeni w zasadzie to są korzenie wchodzących w dół. Całkiem fajna sprawa. A jeszcze by się udało to połączyć z tym pniem, byłoby świetnie. A jak nie, to zobaczymy, co nam się uda zrobić z tamtego pniaczka i czy uda nam się też go w jakiś sposób pozyskać. Bo powiem wam, że no, pień jest dosyć zacny. Tego w połowie jeszcze zakopany. Wiadomo, że żadnymi ciężkimi narzędziami nie mogę tutaj pracować. Tylko i wyłącznie ręczną piłą, ewentualnie jakimś małym szpadelkiem. Co najlepsze, oczywiście go dzisiaj nie zabrałem ze sobą. Także mogę się przyznać do winy, nie byłem przygotowany.
Ale dzisiaj może chociaż go wytniemy, a za parę dni przyjedziemy z jakąś saperką małą i się go wytnie. Wykopię już w całości, a potem będziemy mierzyć, czy nam się nada, czy nie nada. Trzeba będzie go dostosować do wymiarów zbiornika. No i wtedy zobaczymy. Jak nie, to obiecuję Wam, że przyniosę go tu z powrotem. Niech sobie gnije. A jak i reszta tego drewna. Ok, jesteśmy na miejscu. To było tutaj. O, tu jeden już zgnił, a tamten jeszcze całkiem zdrowy. Nie tak dawno powalony. To byłby fajny motyw. Zobaczcie, jakie fajne dwa pnie zrośnięte. A wcześniej tego nie zauważyłem. No, ciekawe. Tylko że to już próchno niestety. Ale fajne, fajne, bo tak na wymiar prawie że w sam raz. Ale próchno. Ale to jest jeszcze żywe drewno. To jest żywe drewno. Kora odchodzi, czyli drewno jest na pewno suche. Zobaczcie, to się nie łamie tak łatwo. No te drobne to zawsze wiadomo. Okej. I chyba to będzie to. Ustawimy to w jednym rogu, a w drugim jeszcze się zobaczy. No dobra, od czegoś trzeba zacząć. A najważniejsze jest główny korzeń. Jak już będzie główny korzeń, to reszta już pójdzie łatwo. Dobra, ja zabieram się za wycinkę. Nie wiem jeszcze, jak go włożę, nie wiem jeszcze, jak go umieszczę, więc utniemy go gdzieś tutaj. Łatwo nie będzie. Mam nadzieję, że jakoś fajnie nam odpęknie. Zacznę go ciąć trochę od dołu. Także w razie jakby nam pękł, żeby ta krawędź została jak najbardziej równa.
No. A przy okazji, jak już tu jesteśmy, zobaczcie tam na górę. Tam leży cała taka fajna gałąź z małymi gałązkami, czyli to, co chciała moja żona. I na pewno i tak będzie, że rzucimy ten tutaj pień, a założymy go potem małymi gałązkami. On oczywiście teraz jest niepozorny i nie wygląda fajnie, bo jest w połowie zakopany. Ale jak go ustawimy w akwarium, zobaczymy. Na pewno będzie coś z tego fajnego. Dobra, ja zabieram się za cięcie. Będzie ciężko. No. Niestety, awaria sprzętu. Dzisiaj tego nie zrobimy. Ech. Ale nic to nam nie ucieknie, nikt nam tego nie zabierze. Wrócimy tu za jakiś czas ze szpadelkiem, z nową piłą. Słuchajcie, wracając już do samochodu, patrzcie, co natrafiłem. Wielki, potężny buk. To drzewo ma tu, ja nie wiem, z 80 cm średnicy albo obwodu, zależy kto jaką telewizję oglądał w trakcie szkolnej edukacji przez telewizję. Nie wnikam, ale przepotężne drzewo. Zwalone najprawdopodobniej w tym roku, czy nie jest jeszcze takie stare, gałęzie nie zostały jeszcze rozłożone. Powaliło przy okazji tutaj kolejne drzewo i połamało. O, i jeszcze jedno drzewo tu powaliło. Połamało też kilka innych gałęzi. Co za tym idzie? Zobaczcie, jaki tu jest raj. Jakie tu są fajne gałązki pokręcone. Mniejsze, większe, grubsze, cieńsze. Jeszcze z liśćmi.
Coś mi się zdaje, że ja tu się jeszcze kiedyś wybiorę. Zapamiętam sobie to miejsce i my tu wrócimy. To jest to, czego szukałem. To jest to. Pochodzę tu sobie jeszcze, pooglądam. Może znajdziemy tu coś bardzo ciekawego. O, na przykład coś takiego. Czy coś takiego nie wygląda jak naturalny pień? No i teraz zastanawiam się, czy w ogóle ciąć tamten pień, czy nie wstawić czegoś takiego. O, ja tu się jeszcze pokręcę przez chwilę. Tu jest też fajne takie rozgałęzienie. Na raz, dwa, trzy. O, jakby to wyglądało w akwarium? Wyglądałoby to mniej więcej tak. Też fajne. Też fajne. I na pewno dużo mniej cięcia niż tamten pień. Taki kołek. Do tego tamten kołek. I mamy już pewien motyw, który chcieliśmy osiągnąć. Czyli motyw zatopionego lasu. Dobra. Zobaczymy jeszcze, co jest na końcu tego drzewa. Gałęzi, jak widać, tu nie będzie brakowało. Mniejszych ani większych. A tu taka buczynka. No, tu też fajny gałązek, super. Dużo. Ale to mówię. Zobaczcie, taki motyw, jak fajnie wygląda. Ten motyw tego korzenia, który wam pokazywałem, można osiągnąć, zobaczcie, przy pomocy takich gałązek. To są gałązki z góry, ale do złudzenia przypominają korzenie i tego naprawdę nie będzie widać. A jest ich tu cała masa.
Dobra. Nagram z tego film i będziemy się zastanawiać dalej nad motywem.